Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie zbliżył się do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I już nikt więcej nie odważył się go pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj 31 października, jutro rozpoczynamy miesiąc listopad, miesiąc poświęcony modlitwie za zmarłych, stąd dzisiaj kazanie będzie takie katechetyczne, katechizmowe. Co to jest, po co módlmy się za zmarłych, co to znaczy, skąd to się bierze, jakie są podstawy biblijne, jakie tradycje są na wschodzie i zachodzie. Credo apostolskie, które wierzący chrześcijanie czytają bardzo często, nawet na co dzień w modlitwach prywatnych, kończy się w ten sposób. Wierzę w święte obcowanie, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne. Amen. Kościół tu na ziemi jest tylko jego widoczną, mniejszą częścią i nazywa się go Kościołem cierpiącym lub walczącym. Jesteśmy na drodze do Boga i w tej naszej podróży, w tym ziemskim życiu nieustannie walczymy ze złem wokół nas i w nas samych. Ci z wierzących, którzy już osiągnęli Boga, kontemplując Go twarzą w twarz, stanowią Kościół triumfalny, a wspaniałość i chwała tego Kościoła jest nieporównywalnie większa niż na ziemi.
I wreszcie są dusze, które zostawiły to życie w wierze w Chrystusie, pojednane z Nim, ale wciąż potrzebujące całkowitego oczyszczenia, gdyż nic nieczystego nie może wejść do Królestwa Niebieskiego. Jest to Kościół cierpiący, ponieważ dusze przechodzą oczyszczenie przez cierpienie. Wszyscy członkowie Kościoła Chrystusowego, wędrujący, triumfujący, cierpiący, są nazwani w credo świętymi, w tym sensie, że wierzą w Chrystusa i mają komunię między sobą a Bogiem. Wierzę w świętych obcowanie. Tylko ci, którzy są odrzuceni przez Boga, są wykluczeni z tej społeczności. Oznacza to, że nie tylko możemy zwracać się w modlitwie do świętych, przede wszystkim do Najświętszej Maryi Panny, do apostołów, męczenników i innych, ale także możemy modlić się za naszych zmarłych. Możemy wstawiać się za nimi przed Bogiem. Co więcej, dusze w czyśćcu mogą ofiarować za nas swoje modlitwy, ponieważ są już w wieczności, są bliżej tronu Pana. Będziemy obchodzić jutro uroczystość Wszystkich Świętych. Obchodząc taką uroczystość, będziemy starać się przejrzeć zasłonę, przepaść oddzielającą nas od niebiańskich i zobaczyć naszą wieczną Ojczyznę, do której dążymy. Wspominając zmarłych 2 listopada, we wtorek najbliższy, będziemy schodzić w głąb czyśćca, gdzie cierpiący Kościół czeka na naszą pomoc, czeka na wyzwolenie z cierpienia i wczesne zjednoczenie z Bogiem. Czym jest czyściec? Kościół naucza, że czyściec to jest stan duszy, w którym doświadcza się podnoszącej na duchu radości połączonej jednocześnie z przytłaczającym cierpieniem. Z jednej strony jest to radość podobna do tej, której doświadcza pacjent podczas stopniowego powrotu do zdrowia, jak trędowaty, obserwujący gojenie się wrzodów, zanikanie guzów i odnowę skóry, odradzający się do nowego życia. Szczęście niczym nie zamglone jest radością człowieka, który wie, że ma spotkanie ze swoim Bogiem i widzi, że znikają jedna po drugiej przeszkody, które wciąż utrudniają wejście do Niego. To radość być kochanym na zawsze i wiedzieć o tym. Niemniej jednak pacjent nadal cierpi, nadal leży nieruchomo z własnej winy i tęskni za wyzdrowieniem, co wydaje mu się zbyt powolne. Takie jest cierpienie kobiety rodzącej dziecko. Wie, że musi przejść tę próbę, aby poznać radość macierzyństwa. Oto najlepszy sposób na wyobrażenie sobie, czym jest czyściec. Ale tylko te dusze, które kochają Boga, są w stanie zrozumieć Jak radość i cierpienie łączą się w tym stanie oczekiwania na niebo, jak wzajemnie się rodzą. Czy żywi mogą zrobić coś dla umarłych? Na ziemi możemy złagodzić stan dusz naszych zmarłych bliskich i skrócić czas ich oczyszczenia, gdyż wielkie prawo solidarności, które spaja wszystkie stworzenia, działa nie tylko w sferze grzechu, ale także w obszarze zbawienia. Łącząc się z łaską Chrystusa, nasze modlitwy i ofiary przynoszą zmarłym bardzo znaczącą pomoc, a jednocześnie stanowią dla nas jedyny sposób na zadośćuczynienie za wszystko, co mogliśmy wyrządzić im krzywdę za ich życie. Dlatego Kościół modli się za dusze zmarłych i wzywa wiernych do odprawiania za nich liturgii pogrzebowych i rekwiem. Święta Monika, matka świętego Augustyna, przed śmiercią powiedziała: nie martw się o moje ciało, gdzie je pochować, ale proszę cię o jedno, pamiętaj o mnie przy ołtarzu pańskim. Do II wieku istnieją świadectwa dokonania mszy świętej za zmarłych. Specjalne modlitwy za zmarłych odprawiano trzeciego, siódmego, 30. dnia po śmierci, a także w rocznicę śmierci. Dogmat o czyśćcu został przyjęty na soborach ferańsko-florenckim i trydenckim, XV i XVI wiek, oparty na tradycji Kościoła, która z kolei nawiązuje do tekstów Pisma Świętego. Protestanci mówią, że nie trzeba, nie warto modlić się za zmarłych, to już nic nie zmieni, nie ma sensu i tak dalej, ale w Piśmie Świętych są słowa o tym. Jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, ci, którzy umierają w łasce i przyjaźni Bożej, ale nie całkowicie oczyszczeni, chociaż mają zapewnioną wieczne zbawienie, po śmierci poddawani są oczyszczeniu, aby uzyskać świętość konieczną do wejścia do radości nieba. Nie jest to konkretne miejsce, powtarzam, ale właśnie stan przejściowy, w który po śmierci upada dusza osoby zmarłej, choć nie w grzechu śmiertelnym, lecz w niedoskonałości i musi przejść konieczne oczyszczenie, aby otrzymać radość bycia blisko Boga. To nie jest przekleństwo ani kara. Czyściec umożliwia duszy ludzkiej osiągnięcie niebiańskiego szczęścia. Pomimo tego, że dogmat o czyśćcu został ostatecznie zatwierdzony dopiero w XVI wieku, wiara w możliwość oczyszczenia się z grzechu po śmierci była obecna w Kościele katolickim od samego początku. Pierwsi ojcowie Kościoła, tacy jak święty Cyprian, poparli doktrynę o istnieniu czyśćca, opierając się na słowach Jezusa zapisanych w Ewangelii według świętego Mateusza. 5 rozdział, Wersety 25-26. Zawrzyj szybko pokój ze swoim przeciwnikiem, póki jesteś z nim w drodze, aby przeciwnik nie oddał cię sędziemu, a sędzia nie oddał cię słudze, aby cię nie wrzucili do więzienia. Zaprawdę powiadam wam, nie wyjdziecie stamtąd, dopóki nie oddacie ostatniego grosza. Święty Cyprian zapewniał, że zmarli wierni, zwłaszcza męczennicy, natychmiast dziedziczą chwałę nieba. Powiedział też, że ludzie, którzy zginęli w grzechu śmiertelnym, natychmiast otrzymują karę piekielną. Ale myślał o wierzących, którzy wyrzekli się wiary podczas prześladowań Kościoła, ale potem tego żałowali. Ponieważ niektórzy z nich umarli bez pełnego zadośćuczynienia za swój grzech, przekonywał, że istnieje dla nich możliwość dalszego oczyszczania po śmierci, właśnie w czyśćcu. W Ewangelii jest jeszcze jedna wskazówka istnienia czyśćca, kiedy Jezus mówi o grzechu, który nie będzie odpuszczony ani w tym wieku, ani w przyszłym. Mateusz 12, 12, 32. Słowa te wskazują, że niektóre grzechy mogą być wybaczone po śmierci. Zgodnie z nauką Kościoła katolickiego dzieje się to właśnie w czyśćcu. Święty Paweł pisze: ja zgodnie z łaską daną mi od Boga, jako mądry budowniczy, założyłem fundament, a inny na nim buduje. Ale każdy obserwuje, jak buduje. Nikt bowiem nie może położyć innego fundamentu, jak ten założony, którym jest Jezus Chrystus. Czy ktoś buduje na tym fundamencie ze złota, srebra, kamieni drogocennych, drewna, siana, słomy, dzieło każdego będzie objawione. Bo dzień pokaże, ponieważ w ogniu objawia się, a ogień wypróbuje pracę każdego, co to jest. Ten, kto ma dzieło, które zbudował, przetrwa, otrzyma nagrodę. A ktokolwiek spłonie, ten poniesie stratę, ale on sam zostanie zbawiony, ale jakby od ognia. Pierwszy list do Koryntian 3, 10, 15. W tym fragmencie Paweł mówi o oczyszczającym ogniu, który otwiera drogę do zbawienia. Opierając się na nim, Kościół rozwinął swoje nauczanie na ten temat. Jeszcze jedna wskazówka na istnienie czyśćca zawarta jest w drugiej księdze Makabejskiej Starego Testamentu. Mówi się tam o żołnierzach, którzy zginęli w czasie bitwy, za które składano ofiary i modlitwy. Druga Makabejska 12:46. Dlatego Juda Makabeusz złożył za zmarłych ofiarę pomyślną, aby zostali uwolnieni od grzechu.
Ten fragment wskazuje na istnienie możliwości modlitwy za dusze zmarłych, które można uwolnić od grzechu. Wynika stąd, że dusze zmarłych, które przybyły w przyjaźni z Bogiem, popadają w przejściowy, pośredni stan oczyszczenia, który nazywany czyśćcem. Tak więc nauczanie Kościoła o czyśćcu nie jest bezpodstawnym wymysłem, lecz opiera się na tekstach Pisma Świętego. Pierwszy dowód na istnienie wspólnego Dnia Pamięci o zmarłych znajduje się u Izydora z Sewilli. Zobowiązał swoich mnichów do odprawiania mszy świętej pierwszego dnia po zesłaniu Ducha Świętego za spoczynek dusz wszystkich zmarłych. Na początku IX wieku Eschy, opat klasztoru w Fuldzie, wyznaczył na 12 grudnia wspomnienie wszystkich zmarłych. Rok 998 jest uważany za czas, w którym rozpoczęło się coroczne upamiętnienie wszystkich zmarłych, kiedy opat z Cluny Odilon nakazał wszystkim klasztorom, aby upamiętnili wszystkich zmarłych 2 listopada. I ten dzień pamięci szybko rozprzestrzenił się we Francji, Anglii, Niemczech i we Włoszech. Praktyka odpustów w Kościele jest ściśle związana z sakramentem pokuty. Popełniając grzech ciężki, człowiek pozbawia się komunii z Bogiem, a tym samym możliwości wejścia do życia wiecznego. Nazywa się to wiecznym sądem lub winą. Ale nawet najmniejszy grzech pociąga za sobą pewne zło i zaburza porządek w relacji człowieka z Bogiem i światem. Skutkiem tego jest kara tymczasowa, która może być oczyszczona za życia lub po śmierci w czyśćcu. Odpust jest rozgrzeszeniem przed Bogiem tymczasowej kary za grzechy, których wina została już odpuszczona w sakramencie pokuty. Odpust może dotyczyć żyjących lub zmarłych. Aby otrzymać odpust, trzeba spełnić kilka warunków. Być w stanie łaski uświęcającej, być po sakramencie spowiedzi, ale niekoniecznie w tym dniu. Miejsce intencji otrzymania odpustu. Musisz też wiedzieć, komu przekazać darowiznę. Pobożne i terminowe jest wykonanie określonej czynności związanej z określonym odpustem. Czynność tę należy wykonać osobiście, w całości, nie skracać. Aby otrzymać odpust za duszę w czyśćcu, musisz odwiedzić cmentarz od 1 do 8 listopada i odmówić Ojcze Nasz i Wierzę, przyjąć komunię świętą w dniu odpustu i modlitwa w intencjach modlitewnych Ojca Świętego. Wystarczy w tym dniu przeczytać Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo. No i możesz wybrać inne modlitwy według własnego uznania. I nie może być przywiązania do żadnego grzechu, nawet najmniejszego. Praktyka modlitewna za zmarłych to przede wszystkim liturgia eucharystyczna, msza żałobna. Ofiara eucharystyczna jest składana przez Kościół za zmarłych, aby przez komunię Wszystkich członków ciała Chrystusowego. Jedni doznali duchowej pomocy, a drudzy otrzymali pocieszenie w nadziei. Kościół składa ofiarę eucharystyczną za zmarłych nie tylko z okazji pochówku, ale także trzeciego, siódmego, 30. dnia, a także w rocznicę śmierci. No skąd to się bierze? Trzeba powiedzieć, że liczba, 3 dni. Najpierw Jezus powstał z grobu trzeciego dnia. W Starym Testamencie jest też wzmianka o pewnych dniach pamięci. Józef obchodził 7 dni żałoby po zmarłym ojcu Jakubie, o czym wspomina Księga Rodzaju. Księga Syracha wspomina również o zwyczaju płakania nad zmarłymi przez 7 dni. Liczba 7 związana jest z odpoczynkiem szabatu, który symbolizuje także odpoczynek tych, którzy odeszli do innego świata. O tym mówi święty Augustyn. Lud opłakiwał Aarona i Mojżesza przez 30 dni. To wokół tych biblijnych odniesień zbudowano liturgiczną tradycję upamiętniania zmarłych i ustalono różne dni dla różnych kategorii zmarłych. Więc taka tradycja 3, 7, 30 i rocznica. W dzisiejszym szale rzymskich nie ma wzmianki o konkretnych dniach upamiętniania zmarłego, z wyjątkiem rocznicy. Nie stoi to jednak na przeszkodzie upamiętniania liturgii zgodnie z zwyczajami lokalnymi. Ale w Kościele Zachodnim, powtarzam, zachowała się również tradycja 9 dni pamięci, która odnosi się do śmierci papieża. Nabożeństwa żałobne za zmarłego papieża sprawowane są przez 9 dni. Tradycja dni pamięci w Kościele Zachodnim istnieją w mocy liturgicznej ciągłości i są tłumaczone przede wszystkim rozważaniami biblijnymi. Wiecie, że istnieje różnica pomiędzy prawosławnymi, katolikami. Oni obchodzą 9. dzień, nie 7, jak my 9, i nie 30, 40. Skąd to się bierze? Wschodnia tradycja rozwijała się nieco inaczej. Wyjaśniając tradycję 9, 40 dni, duchowni prawosławni przytaczają objawienie dane świętemu Makarowi Aleksandryjskiemu. Według tego objawienia, gdy trzeciego dnia jest ofiara w kościele, dusza zmarłego otrzymuje ulgę w smutku od anioła, który ją strzeże. To świadectwo szczegółowo opisuje nam stan umysłu na określoną liczbę dni po śmierci. Dziewiątego dnia, zgodnie z tym objawieniem, dusza po uwielbieniu Boga i kontemplacji raju idzie do piekła, gdzie ukazana jest męka przygotowana do niegodziwych. Dusza pozostaje tam jeszcze 30 dni, a 40 dnia sędzia wyznacza jej odpowiednie miejsce.
Kościół postępuje więc właściwie, upamiętniając zmarłych, podsumowuje Pismo Święte, wielowiekowa nauka Kościoła. Dusza otrzymuje nagrodę w momencie śmierci. Istota tego prywatnego sądu nad zmarłym jest odniesienie go do Chrystusa albo przez oczyszczenie, albo przez bezpośrednie wejście do wiecznej radości, albo przez bezpośrednie potępienie na zawsze. Tak naucza Kościół. Nie ma więc powodu, by sądzić, że istnieją jasno uregulowane okresy czasu, w których dusza wędruje w pobliżu ciała lub pozostaje w jakimś nieokreślonym stanie po oddzieleniu od ciała. To są tradycje wschodnie, które mają tylko takie świadectwo prywatne, takie objawienie prywatne. Więc, ale tradycja w Kościele katolickim, powtarzam, opiera się na Piśmie Świętym. 3 dni, 7 dni, 30 dni i rocznica. Ale możemy modlić się o zmarłych, kiedy chcemy, kiedy bierzemy foto, zdjęcie, oglądamy albo idziemy na cmentarz, żeby zrobić tam porządek. Pan Bóg widzi pragnienie naszego serca i dusze naszych zmarłych też potrzebują tej modlitwy, więc modlić się jak najwięcej. Jak tylko wspominamy, to módlmy się, pamiętajmy o nich, szczególnie w te dni od jutra, kiedy będziemy znajdowali się na cmentarzu, kiedy będziemy odwiedzać groby naszych zmarłych. Nawet jeżeli ktoś z waszych przodków, jego grób gdzieś jest daleko od Charkowa, jednak każdy cmentarz jest ziemia święcona, więc nawet modląc się na cmentarzu tutaj w Charkowie, Pan Bóg przyjmuje naszą ofiarę, naszą modlitwę, ten odpust za zmarłego, którego grób znajduje się gdzieś nawet za granicą. Pamiętajmy o nich i będziemy się modlić o naszych zmarłych.